Na Puls Dnia zaprasza Paula Borowska.
Dobry wieczór, dziś czwartek, siedemnastego marca, minęła właśnie godzina dwudziesta pierwsza. Czas więc na podsumowanie wydarzeń dnia. Zobaczmy, co przed nami w programie. Poranna awaria i wielkie spóźnienia.
Wystąpiły usterki urządzeń w lokalnych centrach sterowania.
No co zrobię? No muszę czekać.
Centrum Integracji dla Ukraińców i nie tylko.
Sam projekt dotyczy generalnie migrantów z różnych stron świata. To jest bardzo dobra inicjatywa, szczególnie w tym czasie, w obecnym czasie, który nas zastał.
Wielkie luzowanie epidemicznych rygorów.
Zaczynamy koronawirusa traktować jako jedną z chorób, które po prostu gdzieś w naszym otoczeniu istnieją.
Wszystkie szpitale tymczasowe do końca marca zostaną w Polsce zamknięte.
Paraliż na kolei, tak można nazwać to, co działo się dziś na dworcach. Opóźnione pociągi nawet po kilka godzin i sfrustrowani pasażerowie. Doszło do awarii centrów sterowania koordynujących jazdę pociągów. Podróżni musieli być dziś bardzo cierpliwi. Na poznańskim dworcu był nasz reporter Jakub Pięta.
Pasażerów, którzy planowali od rana podróż pociągiem, spotkała na dworcu niemiła niespodzianka. Koleje w niemal całym kraju sparaliżowała awaria ponad połowy lokalnych centrów sterowania. Centra te są kluczowym elementem w ruchu kolejowym. Obsługują zdalnie zwrotnice i koordynują ruch pociągów. Monitorują też sytuację na przejazdach kolejowych. Awarii uległo dziewiętnaście centrów z trzydziestu trzech w kraju.
Ponieważ systemy sterowania ruchem nie stały, nie, nie są zdolne do prawidłowego działania, zostały wprowadzone obostrzenia gwarantujące bezpieczeństwo ruchu pociągów i bezpieczeństwo podróżnych.
Co oznacza ograniczenia w ruchu. To z kolei oznacza w najlepszym wypadku opóźnienia rzędu nawet kilku godzin.
Chcę jechać do Obornik Śląskich i widzę, że tu pociąg jest sto czterdzieści pięć minut opóźniony, a ja dzisiaj chciałem wracać, tak?
Uh, I was supposed to take a train uh, to uh, Berlin. Uh,
Miałem jechać pociągiem na dworzec główny w Berlinie. Miał pojechać kwadrans po dziewiątej, ale będę musiał jechać autobusem. Mam samolot do Włoch, na który muszę zdążyć.
by a certain time because I have to take a flight to Italy.
Przez ograniczenia w ruchu wielu pasażerów utknęło na dworcu głównym w Poznaniu, już i tak w ostatnich dniach zatłoczonym przez docierających do Polski uchodźców.
W sumie awaria objęła swoim zasięgiem około osiemset dwadzieścia kilometrów linii kolejowej w kraju.
A ponieważ te lokalizacje są bardzo newralgiczne, zatem skutki eksploatacyjne dla pasażerów będą odczuwalne bardzo, bardzo długo.
Niektórzy z pasażerów byli zagubieni.
Zmienia, no co zrobię? No muszę czekać.
Tak, bo ja jadę tam odwiedzić chorą, chorą siostrę w zakładzie opiekuńczo-leczniczym i muszę dzisiaj wrócić do Gorzowa, bo jestem w Gorzowie. No i wydaje mi się, że muszę się w ogóle już zastanowić, czy uda mi się wrócić do domu, do Gorzowa z powrotem.
Nie no, będę czekać i tak nie mam, no muszę pojechać, w związku z czym no, po prostu czekam i siedzę.
Na szczęście Wielkopolska w najmniejszym stopniu odczuła spowodowane awarią utrudnienia.
W Wielkopolsce ta sytuacja dotyczyła wyłącznie L C S-u Konin.
Kolejarzom szybko udało się uporać z problemami w tym centrum.
Dodatkowe działania pracowników Zarządcy Infrastruktury Kolejowej umożliwiły wznowienie połączeń w zakresie L C S Konin od godziny szóstej czterdzieści. Od tego momentu pociągi w całym regionie jeżdżą zgodnie z rozkładem jazdy, mając oczywiście na uwadze to, że mogą występować zmiany związane z sytuacją pociągów w innych regionach Polski.
Początkowo P K P P L K nie wykluczały, że awaria może być rezultatem wrogiego cyberataku. Na szczęście problem tkwił gdzie indziej. Do błędu przyznała się firma Alstom, która zaopatrywała lokalne centra sterowania w urządzenia.
Przepraszamy za wszelkie niedogodności, jakie ten problem spowodował dla operatorów i pasażerów. Alstom potwierdza, że nie było żadnego cyberataku ani problemu bezpieczeństwa związanego z błędem formatowania czasu, który wystąpił siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Firma zapewniła, że współpracuje z klientami, by jak najbardziej zminimalizować skutki zaistniałej sytuacji. Ograniczyć utrudnienia stara się także samo P K P P L K.
Aby minimalizować utrudnienia, wprowadzone jest wzajemne honorowanie biletów. W miarę możliwości na bieżąco są podawane informacje dla podróżnych. Dane o kursowaniu pociągów z uwzględnieniem bieżących sytuacji zamieszczają na swoich stronach przewoźnicy. Zwroty biletów można realizować według obowiązujących i podanych przez przewoźników zasad.
Do teraz udało się uruchomić już czternaście z dziewiętnastu lokalnych centrów sterowania. Choć jak informuje P K P P L K, awaria w regionie została już opanowana, pasażerowie nadal muszą pozostać uzbrojeni w cierpliwość. Część pociągów w ogóle nie zostanie dzisiaj uruchomiona, co może wiązać się z dalszymi utrudnieniami. Jakub Pięta, Puls Dnia.
Według najnowszych informacji P K P P L K działają już wszystkie lokalne centra sterowania. W tej chwili trwa przywracanie rozkładowej jazdy pociągów. A teraz już zmieniamy temat. Już blisko dwa miliony uchodźców przekroczyło polską granicę od początku rosyjskiej agresji na Ukrainę. Dokładnie milion dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy, podała dziś Straż Graniczna na Twitterze. Tylko dziś do piętnastej było to kolejne około trzydzieści tysięcy uciekinierów z kraju ogarniętego wojną. M P K z kolei jest gotowe zatrudnić osoby przybywające z Ukrainy. Więcej szczegółów w tej sprawie zna nasza reporterka Sandra Wawrzyniak.
Dobry wieczór, Sandro. Powiedz, jakie wymagania muszą spełniać potencjalni pracownicy z Ukrainy?
Potencjalni pracownicy przede wszystkim muszą mieć pozwolenie na prowadzenie tramwajów czy autobusów, chociaż M P K zapowiada, że już w najbliższym czasie będzie uruchamiało takie kursy z obecnością tłumacza. Gościem wieczoru W T K był dzisiaj wiceprezes M P K pan Marek Grzybowski, który między innymi opowiadał właśnie o procesie rekrutacji osób z Ukrainy. Posłuchajmy fragmentu tej rozmowy.
Warunki w zasadzie mamy takie same jak dla Polaków czy, czy innych Ukraińców, którzy już wcześniej u nas pracowali. Z takim może wyjątkiem, że jesteśmy w stanie również przyjąć osoby bez znajomości języka polskiego. Staramy się też przygotować kurs dla motorniczych, który będzie również tłumaczony.
No właśnie, kurs dla motorniczych, który będzie tłumaczony, ale jak wspomniał wiceprezes M P K, również pracownicy, którzy obecnie pracują w firmie, chcą zaangażować się w pomoc obywatelom Ukrainy. Także przypomnijmy jeszcze raz, M P K poszukuje pracowników, w szczególności obywateli Ukrainy, którzy posiadają uprawnienia do prowadzenia tramwajów i autobusów. Oferują takim osobom stałe zatrudnienie oraz cały pakiet socjalny. Więcej informacji mogą Państwo znaleźć w tym temacie również na Facebooku M P K, do czego bardzo serdecznie zachęcam.
I tam właśnie odsyłamy, jeśli ktoś chciałby znaleźć szczegóły w tej sprawie. Sandra Wawrzyniak o tym wszystkim nam mówiła. Dziękujemy, Sandro, za tę relację. Działają w naszym regionie już niemal trzy tygodnie, ale cały czas odbywają się ich uroczyste inauguracje. Centra Integracji Cudzoziemców. Dziś oficjalnie otwarto punkt w Poznaniu.
To tylko oficjalne otwarcie, bo Centrum Integracji Cudzoziemców działa już w Poznaniu od początku miesiąca.
Chcieliśmy stworzyć takie miejsce, gdzie znajdą e, wszelkiego rodzaju wsparcie, pomoc, informacje i e, takie miejsce też, gdzie będziemy integrować społeczność.
Choć według założeń miejsce to miało służyć wszystkim migrantom, w obecnej sytuacji jego działalność skierowana będzie w pierwszej kolejności ku pomocy uchodźcom z Ukrainy.
Nasze główne teraz zadania to będą usługi tłumaczeniowe, to przede wszystkim, ale też takiego wsparcia pobytowego już po tym pierwszym momencie, kiedy te osoby uzyskają status uchodźcy, znajdą to swoje miejsce pobytowe em, proponowane albo przez wolontariuszy i ludzi dobrej woli, albo organizowane przez e, organy rządowe.
Dlatego właśnie tutaj, na Nowowiejskiego dwadzieścia pięć przez dwanaście, uchodźcy dowiedzą się, o jakie świadczenia mogą się starać, nauczą się też, jak korzystać z bankowości elektronicznej czy platform takich jak ePUAP. Pomoc otrzymają również, gdy będą starać się o pracę.
Od wczoraj wisi na naszych stronach internetowych specjalna ankieta. Wszystko jest oczywiście w języku ukraińskim, gdzie zwróciliśmy się z pytaniami do przedsiębiorców właśnie do, do Precyzują, doprecyzującymi, doprecyzującymi jakiej, jakich ofert pracy oczekują.
Ofert pracy Ukraińcy mogą szukać na stronie Wielkopolskiej Izby Przemysłowo-Handlowej. Centrum Integracji Cudzoziemców może też pomagać w zdobywaniu przez uchodźców nowych kompetencji, nie tylko zawodowych.
Tu też jest możliwość finansowania kursów językowych, ale też kursów zawodowych, jakichkolwiek innych potrzeb takich związanych choćby z usługą prawną czy z usługą psychologiczną. Po to było stworzone to centrum i takie założenia dalej nam przyświecają.
Ale w trakcie wojny potrzeba na to większych pieniędzy niż pierwotnie zakładano, o co już stara się samorząd województwa wielkopolskiego. Środki na uruchomienie centrum pochodzą z funduszy unijnych i budżetu państwa.
Jest to wspólny projekt Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej, Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w Poznaniu i Urzędu Pracy w Opolu. Dzięki temu projektowi do Wielkopolski trafiło cztery i pół miliona złotych.
Centrum Integracji Cudzoziemców na Nowowiejskiego nie jest jedyne w regionie. Podobne placówki działają też w Kaliszu, Lesznie, Koninie i Pile. Jakub Pięta, Puls Dnia.
Idzie duża gospodarcza zawierucha, przyznaje premier Mateusz Morawiecki i zapowiada tak zwaną tarczę antyputinowską, która trochę wbrew swojej nazwie nie dotyczy prezydenta Rosji, tylko ma ochronić polskie firmy i pracowników przed skutkami wojny na wschodzie. Jakie rozwiązania mogą i jakie powinny się w tej tarczy znaleźć? Jak mocno odczujemy perturbacje ekonomiczne wywołane przez rosyjską inwazję? Rozmawiałam dziś o tym w otwartej antenie z posłami Krzysztofem Czarneckim z PiS i Jakubem Rutnickim z Koalicji Obywatelskiej. Zobaczmy fragment rozmowy.
Odnoszę wrażenie, że to jest kolejna próba pewnych działań P R-owskich, bo problemy gospodarcze, one są obiektywne. Przypominam o gigantycznej drożyźnie, przypominam o coraz większym zadłużeniu, o coraz większej ilości drukowania pustego pieniądza i tak naprawdę w tej chwili cała gospodarka i Polacy czują tego konsekwencje. Wojna oczywiście wiele zmienia, ale życzyłbym sobie, żeby PiS nie próbował wykorzystywać wojny do realizacji własnej polityki informacyjnej. Odnoszę wrażenie, że w tej chwili właśnie to się będzie zac-, to się zacznie dziać.
I tutaj mówimy o tych środkach finansowych, które trzeba przygotować w tej tarczy antyputinowskiej, które pozwolą, aby te osoby mogły znaleźć to mieszkanie, znaleźć te łóżko, znaleźć to jedzenie, żeby dzieci mogły iść do szkoły, do przedszkoli, żeby starsze osoby mogły znaleźć pracę i znaleźć to miejsce, które pozwoli im na funkcjonowanie życia codziennego w Polsce.
Ale to także wymaga takiego wsparcia finansowego z innych państw, które powinny się zadeklarować. Pewne podmioty gospodarcze prowadziły działalność na terenie Ukrainy, prowadziły także działalność na terenie Rosji. One dzisiaj będą wyłączane z tej działalności, w ślad za tym trzeba im pomóc znaleźć nowe rynki zbytu.
A jak wygląda sytuacja epidemiczna w Polsce? Spójrzmy na dzisiejszy raport przygotowany przez Ministerstwo Zdrowia. Liczba nowych wykrytych przypadków zakażenia koronawirusem od kilku dni utrzymuje się na podobnym poziomie. Dziś było ich nieco ponad dwanaście tysięcy. Znowu zmarło też ponad dwieście osób chorujących na COVID, w tym piętnaście z Wielkopolski. W samym Poznaniu przybyło pięć kolejnych ofiar pandemii. Łącznie od początku epidemii w całym kraju po zakażeniu koronawirusem zmarło już blisko sto czternaście tysięcy ludzi. Liczba w pełni zaszczepionych osób to blisko pięćdziesiąt osiem i pół procent populacji kraju. Temat wojny na Ukrainie zdecydowanie przysłonił wieści, które dotyczyły pandemii koronawirusa. Jednak znów jest o niej głośno. Nie chodzi jednak o nowe rekordy zakażeń, zgonów czy prognozy rozwoju pandemii. Burzę wywołały słowa szefa resortu zdrowia, który obwieścił termin zakończenia pandemii. Innego zdania są jednak epidemiolodzy i lekarze. Błażej Filipiak.
Nam koronawirusa traktować jako jedną z chorób, które po prostu gdzieś w naszym otoczeniu istnieją. Są cały czas oczywiście groźne.
Z tą tezą nie zgadzają się specjaliści. Zdecydowanie podtrzymują swoje zdanie. Wirus SARS-CoV dwa jest cały czas wśród nas i może być wciąż bardzo groźny.
Zdecydowanie nie mogę się zgodzić z tym stanowiskiem ministra. SARS-CoV dwa to cały czas wirus, um, koronawirus, który może powodować um, ostry zespół e, niewydolności oddechowej, który może prowadzić do e, zapalenia płuc.
Jednak resort zdrowia kontynuuje tak zwaną politykę kończenia pandemii. Szef ministerstwa chce także zniesienia pozostałych obostrzeń. Powodem ma być malejąca liczba hospitalizowanych pacjentów.
Ja zarekomendowałem panu premierowi, żeby od początku kwietnia znieść te rozwiązania, które dotyczą noszenia maseczek, dotyczą kwestii nakładania kwarantanny czy izolowania, żeby wejść w takie normalne tryby.
Co można uznać za obwieszczenie końca pandemii. W związku z tym zawiesza się także działalność wszystkich szpitali tymczasowych w kraju. Do tego na międzynarodowych targach poznańskich nie trafiają już karetki z chorymi.
Pewne zadanie związane ze szpitalem tymczasowym jest czymś wyjątkowym na pewno w skali, w skali tej dekady życia, ale jesteśmy o tyle, o ile jesteśmy potrzebni, o ile uznaje się, że jesteśmy potrzebni.
A szpital nie jest potrzebny, bowiem hospitalizacji w Wielkopolsce z powodu COVID dziewiętnaście nie jest dużo.
Mamy około tysiąca dwustu miejsc w całym województwie, mniej więcej sześćdziesiąt, czterdzieści, sześćset czterdzieści jest z nich zajętych, co, co pozwala nam mieć ten bufor na wysokim poziomie.
Mniej hospitalizacji nie oznacza mniejszej liczby zakażeń, co widać niemal jak na dłoni po zbadaniu zawartości miejskich ścieków.
Ilość R N A, czyli materiału genetycznego SARS-CoV dwa w ściekach, jest na takim samym poziomie jak podczas szczytu czwartej fali.
Jednak nie wszyscy chorzy chcą się testować lub też przechodzą zakażenie bezobjawowo, tak jak uchodźcy z Ukrainy, których w Poznaniu przewinęły się dziesiątki tysięcy. W punktach dla Ukraińców też zdarzają się pozytywne przypadki.
Mieliśmy do tej pory bodajże dwa przypadki, które zostały przekazane do szpitala. Zespół medyczny się tym zajął. Większej ilości nie zanotowaliśmy.
Żeby uniknąć nowych ognisk koronawirusa wśród przyjezdnych, urząd popularyzuje szczepienia.
Wprowadziliśmy punkty medyczne na obiektach, którymi, którymi się wojewoda wielkopolski opiekuje, czy to punkty recepcyjne, czy na, na halach siedem i siedem A, czy również na arenie.
Jednak tak zwane kontrolowanie pandemii według specjalistów jest tylko pozorne, a znoszenie obostrzeń przedwczesne.
W chwili obecnej mamy około dwadzieścia procent testów, które dają wynik pozytywny. Aby mówić o tym, że zaczynamy kontrolować pandemię, taki wynik nie powinien być wyższy niż pięć procent.
Ministerstwo odnotowało spadek liczby nowych zakażeń tydzień do tygodnia na poziomie dziesięć procent. Na przełomie stycznia i lutego przypadł szczyt piątej fali pandemii. Teraz z przekazu resortu zdrowia wynika, że pandemia zmierza ku końcowi. Błażej Filipiak, Puls Dnia.
Agenci C B A stawiają poważne zarzuty pracownikom regionalnych oddziałów Agencji Mienia Wojskowego, między innymi z Poznania. Chodzi o udział w tak zwanej zmowie przetargowej. O szczegółach piszemy na naszym portalu w t k kropka p l. Jak podaje Centralne Biuro Antykorupcyjne, wśród podejrzanych jest troje pracowników Agencji Mienia Wojskowego w Bydgoszczy, Warszawie i Poznaniu, którzy mieli ujawnić dane dotyczące postępowań przetargowych, stanowiące tajemnicę służbową. Poza nimi w sprawę zamieszanych jest równie dwu, również dwóch przedsiębiorców biorących udział w zmowach przetargowych. Podejrzani usłyszeli zarzuty w Wydziale do Spraw Wojskowych Prokuratury Okręgowej w Poznaniu, która nadzoruje toczące się postępowanie. W toku śledztwa zarzuty usłyszało już łącznie dwanaście osób. Część z nich ma dozór policyjny, zakaz kontaktowania się z innymi podejrzanymi. Niektórzy musieli też wpłacić poręczenie majątkowe. Za popełnienie zarzucanych im przestępstw grozi kara pozbawienia wolności do trzech lat. Szczegóły tej sprawy, ale także wiele innych ważnych informacji z Poznania i z regionu znajdą Państwo na naszym portalu w t k kropka p l, więc tam Państwa już serdecznie odsyłam.
Czwartek przyniósł pogodną aurę. W ciągu dnia mogliśmy liczyć na przejaśnienia, które poprawiały Wielkopolanom nastrój. Czy na pogodnym horyzoncie widać jakieś zmiany? O szczegółach opowie Zofia Papież.
Dobry wieczór Państwu. Czwartek upłynął pod znakiem pogodnej aury. W ciągu dnia towarzyszyło nam wiele chwil ze słońcem. Czy podczas tych najbliższych godzin i dni możemy spodziewać się kontynuacji ładnej pogody? Sprawdźmy to wspólnie. Zacznijmy od najbliższej nocy, która w stolicy naszego regionu zapowiada się bardzo pogodnie, wręcz bezchmurnie, a temperatura spadnie do zera stopni Celsjusza. Nad ranem duża ilość chmur, zachmurzenie duże i całkowite, ale z godziny na godzinę będzie się wypogadzać. I tak w centralnej części dnia szansa już na przyjaśnienia, a w drugiej części dnia po godzinie piętnastej nawet na rozpogodzenia. Temperatura nad ranem wyniesie zero stopni Celsjusza, przed południem trzy, w południe siedem, maksymalnie dziewięć, taka wartość w drugiej części dnia. Wieczorem spadek temperatury do czterech i do jednego stopnia powyżej zera. Wiatr powieje słabo i umiarkowanie nie powinien nam przeszkadzać. Zatem sprawdźmy, jak upłyną trzy kolejne dni w Poznaniu. I tutaj prognoza pogody na weekend, który zapowiada się bardzo pogodnie i słonecznie, z dużą dawką czystego i błękitnego nieba. Sprawdźmy temperaturę w sobotę od jednego do ośmiu stopni Celsjusza. W niedzielę przymrozek minus dwa nad ranem, maksymalnie osiem. W poniedziałek od minus jednego do dziesięciu w pełni dnia. Wiatr powieje słabo i umiarkowanie. Na barometrach tysiąc czterdzieści hektopaskali. W poniedziałek i ciśnienie będzie się obniżać. Zatem na przestrzeni trzech najbliższych dni bardzo wysokie ciśnienie. Proszę na siebie uważać. Z informacji pogodowych na ten moment to już wszystko. Dziękuję i do pogodnego zobaczenia.
I to już wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu Pulsu Dnia. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę, a już jutro na Puls Dnia zapraszam Państwa w imieniu Mateusza Mękiny. Ja się w takim razie dziś żegnam. Dziękuję serdecznie za spędzony dziś czas. Do zobaczenia.